Dzień dobry, szanowni państwo. Przez to, że Battlefield 2042 kosztuje 12 zł i dodano do niego przedmioty kosmetyczne do odblokowania w darmowym Battle Passie do Battlefielda 6, gra w niego ponad 50 tysięcy osób. Przynajmniej na samym Steamie, co jak dla Battlefielda 2042 jest wartością absolutnie kosmiczną. I o mój Boże, jaki czasem przeżywam horror i ciężary grając w 42 po przegraniu bety Battlefielda 6, to ciężko mi opisać. I jakoś nie wiem, nie zrozumcie mnie źle, gdy nie miałem Battlefielda 6 i jakiegoś większego porównania ze współczesnym Battlefieldem osadzonym w czasach właśnie trójki i czwórki, to niektórych rzeczy w Battlefieldzie 2042, które są absurdalne, nie zauważałem. Turbo cringe'owe teksty,
Skurwysynu!
<laughs> naprawdę kiepskie mapy i w zasadzie co do Iwo Jimy się myliłem, bo tą mapę na podboju gra się chyba aktualnie najlepiej. Generalnie strzelanka w porządku, ale Battlefield absolutnie tragiczny. Ale najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że Battle Pass z tymi przedmiotami kosmetycznymi wbija się absolutnie strasznie najgorzej wolno. Na pewnym etapie, aby wbić jedną kropeczkę, trzeba zagrać dwa mecze, co jest totalnym absurdem. Wszyscy Battlefieldowi gracze cierpią katusze, a najlepsze to to, że w portalu powstały tak absurdalne farmy botów, że to się w głowie nie mieści. No bo zwykła farma polegająca na rzucaniu amunicji jest klasykiem. Ale żeby latać z punktu do punktu helikopterem, wbijać baretki i punkty doświadczenia na lataniu, to jest hit. A jeszcze większym hitem są serwery, które teleportują cały serwer graczy z jednego punktu na drugi, aby zdobywać punkty na przejmowaniu flag. Nie po to służył portal i obawiam się, że jeżeli w szóstce nic się nie zmieni w tej kwestii, to portal będzie potrzebny do tego samego. I jakoś specjalnie nie winię samych graczy, bo ten Battle Pass wbija się naprawdę, naprawdę powolnie. I chyba 90% z nas robi to wszystko tylko po to, aby dostać te skiny do szóstki, między innymi ja, bo chciałbym coś takiego mieć. Ja osobiście z tego typu rzeczy na portalu nie mam zamiaru korzystać, chcę to zrobić w sposób normalny, ale no, rozumiem. Ale moi drodzy, ogólnie są gigantyczne ciężary. Już nie wspomnę o różnego rodzaju spamowaniu blasko i tym, jak wyglądają rozgrywki na podboju na walce w zwarciu, gdzie biegają ci sami operatorzy i ludzie mają po 300 asyst, bo wiedzą, gdzie rozłożyć jakieś urządzenie. No po prostu patologia. Dajcie mi znać, jak wam się gra. Wbijcie na Facebooka Battlefield Polska, bo tam sporo nowych przecieków odnośnie kamuflaży, różnego rodzaju rzeczy kosmetycznych.
Których tutaj nie będę omawiał, no bo to przecieki z wiadomych względów, ale zerknijcie sobie, jeżeli chcecie. A teraz zostańcie do końca, bo przed wami naprawdę dobry mecz na Iwo Jimie w podboju jako nasza polska lis. Grałem karabinem RM i co dla mnie dziwne, z celownikiem z powiększeniem 2 razy. Zostawisz łapkę w górę? Dzięki. O. O, patrzcie na to, patrzcie na to. <laughs>
Pocisk trafił w sam środek!
Nieźle wylądowałem, nie?
O, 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 leci, leci.
Udało się!
No i dziękuję.
Jeden pojazd mniej!
Siadło. Oj, chciałbym, żeby w szóstce była taki srawik też.
Proszę o spotkanie i podwózkę!
Trzymaj się, Zbi.
Wytrzymaj, proszę!
Strzykawa. Lecimy dalej. Tu ktoś jest.
Granat poleciał! Cofnąć się!
Jezu, jak ona się drze. Boże, jak ona się drze.
Ładunki gotowe! Rozpieprzyliśmy ich transporter!
Ładnie. Powiem wam, że ten dubbing... O mój Boże.
Kurwa!
Ja może ja pierwszy raz w życiu będę grał w Battlefielda z celownikiem 2?
Żołnierz wroga! 50 metrów ode mnie!
Wybaczcie. Trzeba. Raz na jakiś czas.
Bingo! Widzę wroga!
Przynajmniej splash jest większy niż w szóstce na <laughs> RPG-ach.
Tu jest niebezpiecznie! 60 metrów od mojej pozycji!
Jednak wolę celować na pojedynczym celowniku.
O. O, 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 o. A. Nie siadło. Dziękuję bardzo. Muszę się przyzwyczaić do tej dwójki.
Sojusznik jest ranny!
Ona na blisko może być całkiem, całkiem niezła. Jeszcze z takim karabinem.
Nie ruszaj się!
Zero recoilu. O.
On my way!
Trzymaj się, trzymaj się.
Jeden problem mniej! Przyszłam ci pomóc!
Wstawaj. Fajna mapka.
Hold on, I can help!
Myliłem się co do Iwo Jimy na podboju, ale przełamanie...
Jeszcze z tego wyjdziesz!
Po jakiemu ty gadasz, kobito?
Nie wiem.
Jednego mniej! Muszę przeładować!
Jezus, jak ona... Nie mogę wytrzymać, nie?
Prowadzę reanimację!
Nie <laughs> To pytał. Nie mogę wytrzymać, jak ona się drze.
Zabezpieczają cel Delta 1. Większość sektorów pod naszą kontrolą.
O, jeszcze tam jest.
Jednego mniej!
O, jeszcze jeden.
Poszedł granat! Poszedł granat!
Dobra.
Sojusznik dostał! Sojusznik dostał!
A, ostatnia kula. Jeszcze? Aj, dobra. Uniknął. Dobra, D będziemy mieli.
Wrogi helikopter! Południowy zachód!
Helka tam.
Aj, za dużo.
O, dziękuję bardzo. Tu są.
Przeładowuję broń!
Nice.
Aj, Diamond. Rozwalił.
Nasze oddziały zabezpieczają cel Foxtrot 1.
Kurde, latają te B2. Mogłem sobie lepiej poradzić.
Przeładowuję!
Dobra, co my tu mamy? Zybi ze mną. F1. Zadziwiająco dobrze spisuje się ta broń na dwójce.
Dorwałam! Sojusznik oberwał!
Może powinienem w BF-ach grać sobie też na takiej dwójeczce?
Rozumiem! Reanimuję członka drużyny!
Ja zawsze tylko holo. Zawsze ten taki kolimator z trójkącikiem. O.
Cel zlikwidowany!
Tutaj spisuje się to dobrze.
Sojusznik jest ranny! To nie jest dobre miejsce, żeby umrzeć!
Jak ci się, śmieciu, podoba granie moje w BFA? Twojego ulubionego?
Dobra, tu nikogo nie ma.
Ah!
Podniesie? Podniesie? Zybi.
Kontrolujemy większość sektorów.
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Elegancko. Dawaj, Zybi.
Postawię cię na nogi!
Ale współpracę mamy.
Widzę helikopter! 250 metrów!
DJ, nie wiem, czy jest to wykonalne.
Bingo! Mam jednego!
Bingo, mam jednego.
A, za daleko. Coś tu obok. Dobra, dostał.
Jednego mniej! Muszę przeładować!
Fajna ta broń na Akogu. Kurde, fajna ta broń na Akogu.
Bardziej mi się, co prawda, podobała Iwo Jima na piątce chyba. Chociaż, nie wiem, wydaje mi się, że tam więcej snajperów było zawsze i wszędzie. Tu jest.
Sojusznicy przypuszczają atak na cel Delta 1.
Tu, blisko.
Przeładowuję broń!
Dobra, mamy. O. Dobra, jeszcze tego weźmiemy.
Muszę przeładować!
Tam jest jeden. Jest helka.
Oznaczam śmigło wroga! 300 metrów!
Nie wiadomo, w co strzelać.
Widzę wroga!
Sektor Delta zabezpieczony.
Dawaj tu. Trochę tam obrażeń, przynajmniej.
Przeładowuję broń! Dobry strzał! Zauważono wroga!
Jak ona się drze!
Granat poleciał! Cofnąć się!
Chłopco spierdala.
Dobra, uciekał.
Zajęli sektor Charlie.
To babeczka. Podbiegnijmy na F. Widzę, że minę. O.
Przeładowuję!
Ciężary były na początku.
Wrogi transporter zidentyfikowany!
Dawaj, dawaj.
Sektor Alfa wpadł w ręce wroga.
Dawaj.
Większość sektorów znajduje się pod kontrolą wroga.
Sam środek!
Uszkodzenie tylko.
Jedzie wrogi czołg!
Nasze siły atakują cel Foxtrot 1.
Ha!
Wróg unieszkodliwiony! Ładuję amunicję!
Patrzcie, jak go mózgiem pokonałem. Celownik jakiś odblokowałem. O.
Zebitu ładnie mi towarzyszy. O kuźwa.
Uwaga! Czołg!
Dobra, za dużo. Też mógłbym tam C4.
No. Masz rację.
Mają kontrolę nad sektorem Echo.
Mówię o kształcie.
Jeszcze jeden.
Nie mam nabojów? Kuźwa.
No, nabojów już.
Postawię cię na nogi! Przeładowuję!
Kontrolujemy sektor Foxtrot.
O, tam jest pojazd. O, kuźwa.
A.
Niestety. Dzięki, dzięki, dzięki.
Muszę przeładować!
Tam jest
Helikopter na niebie!
O, dobrze.
Pocisk trafi! Widzę śmigłowiec wroga!
Wykręciłem.
Nice. Dobra rundka. Bardzo przyjemna rundka.
Jeden problem mniej! Sojusznik jest ranny!
Sektor Echo jest pod naszą kontrolą.
Wstawaj.
Przyszłam ci pomóc!
Uhu!
Dobry strzał!
Obrzydliwa.
A, takiego jeta sobie trafić, co? Chodź tu!
Ach.
Jeden z celów jest
Przeładowuję broń!
Cholera.
atakowany.
Prawie. Kurde, to nasze.
Skurwysynu!
<laughs> O Boże.
No dalej, wstawaj!
Co ona krzyczy?
Wstawać, panowie. Jeszcze ktoś tu?
To wszystko, moi drodzy, chyba. 7 tiksów, wygrany mecz. Dobry wynik.
Muszę przeładować!
Parę helek. Da się pograć na tej mapie.
Większość
<laughs>
Finish.
Rosjanie się wycofują. Fantastyczna robota.
No ładny meczyk.
Najlepsza drużyna ojczyzna. Tu Destiny ładnie ciorał też. 24 asysty, podniesienia. Dużo flag przejmował, 1012, ładnie.